Siemano, witam was w kolejnym odcinku Wirtualnej Gwiazdy. Gramy sobie środkowym pomocnikiem ofensywnym. Pokażę wam na razie, jak wygląda moja gwiazda. Także moja gwiazda, edytuj wirtualną gwiazdę. Taki ziomuś ciekawy. <laughs> Fryzury na razie nic takiego nie zmieniałem. Zobaczmy tylko, czy mam jakieś tutaj fajne funkcje nowe do wyboru. Uderzanie fałszem, dribbling, to wszystko pozaznaczane raczej już jest mocne podanie. Jeszcze mocne podanie zostało, ale nie mogę go wybrać wtedy. Dobra, wybieramy sobie drugi oddech, uderzenie fałszem i to też się przyda. Przejdźmy dalej i zacznijmy sobie grać dzisiaj jeszcze dwa kolejne spotkania. Ogólnie miałem robić skróty z 4 spotkań raz w tygodniu, ale się to zmieniło troszkę, po prostu dam 2 razy w tygodniu wirtualną gwiazdę i dzięki temu będziecie mogli zobaczyć sobie, dzięki temu, <laughs> sorry za zawias, dzięki temu zobaczycie 2 razy w tygodniu u mnie wirtualną gwiazdę na kanale i będziecie mogli sobie to wszystko oglądać częściej, czyli 2 razy w tygodniu po... What? 2 razy w tygodniu po jednym. Kurwa mać, ale się zawieszam dzisiaj po dwa odcinki, po dwa mecze. Widzę kapitan po raz pierwszy. <clears throat> Także udało mi się dorwać opaskę kapitana. Chyba że miałem wcześniej, jak tak to mnie poprawcie. No i zaczynamy. Ocena 6-0 na początku. Pasuje ją jakoś podskillować. Dużo ogólnie staram się asystować, więc na tym będzie się opierała ta seria. Na fajnych podaniach, niekoniecznie bramkach. Dobra, jedziemy. Pięknie, nie wiem czy spalił, proszę, nie, i strzel to. Strzel, ty pizdryku. Wells, ty cioto. Ciota jesteś. A takie ładne podanie, no bycie. Kto cię strugał? Jak to Majko mówi, dobra. Na razie nie naciskam mu, teraz klepa, dawaj. Piękne, długie, znowu prostopadłe, ale te piłki dzisiaj chodzą. Wells tam zapieprza. Dobra, z góry, z góry, z góry, z góry, z góry. Musimy wystawić gdzieś tutaj, ładnie. Tutaj, tutaj, tutaj grę piłą. Dobrze.
Żeby nie stracić. Tu jest ładnie. Dobra. O Boże! Moi napastnicy mnie po prostu rozpierdzielają. Nic nie mogą trafić, no ale to jest szczegół. Fuck. Dawaj z góry, z góry, Andrzej. Pięknie. I znów za mocne. Zaraz to podanie dotrze, mam nadzieję. Dobra. Nie. Nie mogę naciskać za często też prośby o podanie, bo wtedy ocena spada w dół. Coś jak w NBA. No bierz! Ty kurwo, ty gdzie tam był karny? Ja pierdzielę. Czekajcie, przeszkodzę mu. Nie mogę się ruszyć. Nie strzel tego. Dobrze! Tak to jest, jak się karne z dupy daje. Dobra, spokojnie, spokojnie. Jeszcze ja mam główkę grać? No super. Przynajmniej żebym się 8... Wow, trzymał oceny, to by było fajnie. No nie, bramkarz, wyjdź! Z góry! Czemu nie mogę wygrać główki na razie? Za ciotowaty jestem. Dobrze. Spieprzaj koleś mi stąd. Sprinter. Piękne podanie. Tutaj odklep, odklep, odklep. Ale wrzuta szła. Dobra, muszę trochę odpocząć. Zaraz się zmęczę i tyle z tego będzie. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dlaczego mi... Ja pierdzielę. Ten Bradford to mnie wkurwia. Muszę się z tego klubu wynieść jak najszybciej. Po połowie sezonu poproszę o transfer. I tyle będzie. Sami sobie będziecie podawać. O. Suwaj dupsko i dawaj piłę. Gol, to jest... Słupek. Ej, my mamy więcej farta w tym meczu niż po prostu skilla. Dawaj to. Trzeba grać piłką, a nie pierdzielić się. Pięknie. Patrzcie, jak się akcja przyspiesza. I gol. Wells, ile ty jeszcze będziesz miał setek? Ile? 40 minuta, 0-0. Dawaj, wrzutę. No, Aj, mój błąd teraz był odwrócony, ja mu nacisnąłem podanie. Zły moment wybrałem.
No nie. Myślałem, że drugi karny. Podania Bradford. 83 bodajże tam było. Przedłużysz? Eee. Słaba ocena na razie. Bramkarz, żyj! Tu piłą, tu delikatnie, tu, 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 tu. Ja pierdzielę. On nie może rzucić tego ręką jak człowiek. Ale mnie dzisiaj wkurwiają. Bradford. Dobra. Jazda. Tutaj. Dajcie mi rozciągnąć to na spokojnie. Tak, teraz patrzę, komu by tu zagrać. Tu jest. Boże, człowieku, to było podanie. O. To jest też przejebane, jak zaczynacie w takim słabym klubie. Naprawdę ciężko jest czasem z nimi jakąś akcję skleić. Teraz gol. To... Ale fart po raz kolejny. Ciężko, naprawdę ciężko tą akcję skleić. 6,5 ocena. Dawaj z góry. Tak jest, no i jedź. Małego masz speeda. Gówno ja stąd zrobię. Trzymaj. A pewnie, jak nie macie co zrobić, to podajecie do mnie, nie? Kto was O, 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 o! Do góry mu zagraj! Ja pierdzielę. Co za ludzie. Kurde. Ale do ceny 7 nie będę miał przez was. Pizdryki, kurde. Środek. Piękne, ale między dwóch zagrał. No, sędzia spieprzaj, dziadu. Dobra, też sobie strzelę. Ach, w zęby prosto. 6, o, ale mi rośnie ocena. U. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Czekaj, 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 czekaj. Fuck. Jeszcze mam... A, nie przejdę, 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 nie przejdę, przejdę. A! Dupa z tego meczu. Ani jednego złamanego skilla nie dostanę za to. Nic chyba. Ani celnych podań. Nie ma do kogo. A jak już podam, to spieprzą.
Dobra. Pięknie. No, <laughs> gdzie ty to przyjmujesz? To nie w tą stronę. Ja. Dafug. 6 i 7 dalej ocena do 8 nawet nie dobije. Chyba że jakąś genialną asystą się popiszę, wystawię, nie wiem, do pustej bramki. Bo innej opcji to ja nie widzę. Nie grać nie potrafią. Z kim ja gram w ogóle? Boże. Czemu bramkarzem wybijam? O, zmiana. A, mogę grać całym składem teraz. Dawać tu. Nawet nie wiedziałem, że tak jest, że jak jest zmiana, to mogę całym składem napierdzielać. Dobra, dawaj piłę. Dobra, jest pierwszy kontakt z piłką mój. I na dół jazda, Bishop. Bioshock może. Dawaj, dawaj. Ale mi wyciągnął. Spadaj, nie zagrasz do góry. Dobra, bramkarz, żyj. No niech ci będzie. Wiem, że Wells jest zajebiście szybki. Pewnie go i tak złapią. A. No, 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 no. Bierz tą piłę jeszcze raz. Jedną akcję przynajmniej. Dawaj to, dawaj to. Kurwo, ty. O, ale go zostawiłem. Supek dobitka. <laughs> Już nie wiem, kto jest większą ciotą, oni czy my. Bramki 0, strzały celne 1, 7,5 cena meczowa, podania bla bla bla, nic nie dostałem. Świetnie. No dobra, przejdźmy sobie do kolejnego meczu. Heim powraca. Obiecująco w debiucie. Dobra. Statystyki sezonu. Rozgrywki klubowe, N-Power League, tabela ligowa. Bradford na miejscu 7 z tym. To była pierwsza kolejka dopiero. O fuck. O kurde, to jest puchar teraz. Tak mi się wydaje. Na mecz z klubem. Tak, dostałem powołanie. I ciśniemy.
Kurwa, macie stroje. Dobra. W deszczu, no nie. Mam nadzieję, że teraz przynajmniej uda mi się jakąś asystę zdobyć. Że jakiś pizdryk trafi w bramkę chociaż. Bo na razie im podaję i gówno mi z tego. Jedziemy. Ogólnie to jest mecz pucharowy, czyli jak przegramy, to odpadamy. Nie wiem, czy tutaj są rewanże, bo właśnie raz są, raz nie ma w tej angielskiej. Nie orientuję się w tym tak zajebiście. Pięknie, ale gra mi jej piętką. Ale by akcja była, jakby mi to... Oj, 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 dobrze podał. Nie było nic. Czekaj, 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 czekaj. No, mówiłem czekaj. I gówno stąd teraz zrobię chyba. Z jakimś genialnym zwodem się popisać. A. Przy linii. Dawaj. Ale ich przycisnęliśmy od razu od początku, no. O, przyjmij to, ale bym zajebał. Albo w trybuny, albo w bramkę. No gdzie 6-0 ocena? Za taką dobrą akcję? No nie. Bramkarz, wyjdź, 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 wyjdź. Ja pierdzielę. Uff. Proszę o transfer od razu. Jasny chuj. Z kim ja muszę grać? No dobra. Trzeba wziąć grę w swoje ręce chyba, bo inaczej być nie będzie. Dawaj, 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 dawaj. No kurde, dzisiaj! Ja pierdzielę, jak im się wysuwam na pozycję i naciskam, żeby mi podali, to nie, wtedy kółeczka będzie robił. Zidane się znalazł, kurde. Trochę ci brakuje skilla, ty. Co za koleś. Z kosą. No i dwa! No nie! Max Frey. Ja pierdzielę. Do dupy, a nie na puchar. Z taką grą. Z kim ja muszę grać? No Boże. Pewnie strać. Masz rację, tak najlepiej. Ja pierdzielę. Nie mogę za dużo biegać, bo jeszcze kondycja mi zaraz spadnie i gówno z tego już będzie. Próbuję im jakoś tutaj rzucać te piłki i w ogóle rozgrywać to wszystko, ale... Ale co z tego, jak on tam nie przyjmie, a deszcz. Niestety. Zapomniałem o tym.
Temu Wellsowi to chyba do pustej trzeba wystawić. Co z tego, że jest szybki, jak nic nie trafia, no. Przyjmij to. Przyjmij to, człowieku! Dobra, dawaj. Puść mnie, no. Pierdziale za plecy też zagrać musiał. Co za gość. Poczekaj, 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 poczekaj. Tutaj, tu, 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 tu. Może tylko ja potrafię rozciągnąć i pomyśleć czasem. Komu tu teraz zagrać? Spieprzaj, dziadu. Ajajaj. Za lekki ten strzał. Przynajmniej oddałem, kurde. Dawaj z góry. Tak jest. No nie. Jeszcze, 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 jeszcze na spokojnie. No tak ci ładnie odegrałem. Boże, jak oni przyjmują. No ja nie mam pytań. Spieprzać, dziady. Ech. Karny, jeszcze na mnie. Ja kopię, ja kopię, proszę. Jest, jest, mam szansę. Chyba to zjebałem. A nie! <laughs> Fuck. Jest kapitan, rzuty karne +1. Sam wywalczyłem, sam strzeliłem, chociaż jest taki przesąd, że ten, na którym był karny, nie powinien ich wykonywać. No ale jednak sprawdziło się. Mamy 2-1, pierwszy gol w tym sezonie. No patrzcie, patrzcie jak gość zagrywa po prostu, to jest normalnie, nie wiem. Idiots everywhere. No weź mu podejdź. Koleś biegnie za nim, nie wiem na co czeka. List ci mam wysłać, żebyś go jakimś cudem powstrzymał. Dobra, druga połowa, mam nadzieję, że będzie lepsza. Że te cioty się ogarną, przynajmniej jeszcze jedną bramkę zdobędziemy. Bo jak na razie się na to nie zanosi. Dawać tu. No nie, no nie, no nie. Tu. Lewa noga, ale i kurde, z wodem poszedł. Nie wiem, czy tam do góry nie mogłem podawać.
Mocniej, Andrzej. Dobra, bramkarz, żyj. Złapię? No jest okej. Dobra. Ja pierdzielę, jakie oni piły grają. To jest po prostu szok. Świetnie. No jebnij, jebnij. Dobrze. Przynajmniej się próbował jakoś przeryć, a nie. Dobra, rzucimy teraz tego rożnego. Delikatnie na główkę i to ma być gol. Wybił! Wybił! Naprawdę? Ty jebany downie. 8,5. A tak ładnie to zrobiłem, no. Biegnę, biegnę. Dawaj tu. Puścimy Wellsa, jedź. No i chuja, no i jak zwykle zjebał. Jako kapitan wnoszę o kupienie jakiegoś napastnika. <laughs> Wnioskuję. No kurwa mać. 65. Jeszcze może jest trochę czasu, jak teraz nie stracimy. Dawaj tą piłę, cioto. Ja kryję tego pizdryka. Skubany mi uciekł. Bierz, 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 bierz i jazda, jazda. Ale między nas dwóch poszła, no fuck. No dawaj, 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 bo muszę mu zagrać. Nie strać, nie strać, proszę, jedź mi tu. O Boże, źle. Zjebałem. No tak, i co ja tutaj z tym zrobię? No, Wells! Nie bądź pizdrykiem, strzel to. No gdzie ty biegniesz? O Boże. I tak, i pewnie i do mnie, no teraz nie chciałem. Dobra, jedziemy.
No i znowu macie... Jakim kurwa cudem spalony? Oh, nie wiem, czy zmiana za mnie, czy nie. Już końcówka meczu. Kurde, no jakimś cudem to strzelić jeszcze raz. Nie. A tak, zmiana za mnie. Kondycyjnie nie wytrzymałem znowu. Dobra, postaram się to strzelić. Żebyśmy grali dalej w tej pucharze. No. Dawaj, dawaj, dawaj. Jazda. Co ty kurwa robisz ciągle na tym spalonym? Co za typ? Dobra, może Wells się obudzi. Chociaż wątpię. Karny! Tak jest! Drugi karny w tym meczu. Co, drugi raz w lewo kopać? Dobra, najwyżej obroni. Uuu! Mało brakło, 90 minuta, karny, mamy 2-2. Nie wiem, czy teraz będzie dogrywka, czy karne będą. Dogrywka, a to znaczy dogrywka, czy drugi mecz. No dobra, żeby nam jeszcze nie wpakowali, bo właśnie się zaczyna. O, no nie, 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 nie. Tak jest, jedź jeszcze. O! Przerwał i co? Dogrywka. Oj, dłuższy będzie ten odcinek. Szkoda, że już nie gram, no kurde. Po chuj mnie ściągałeś, ty. Pięknie. No fuck. Why? Staram się coś z nimi ugrać, ale naprawdę jest ciężko. Takie drewniaki, że masakra. Bramkarz ogarnął. No dawaj do piłki, człowieku. Ale kontra by teraz fajna poszła, jakbym przejął. O, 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 o. Po chuj on się mu wjebał w tą piłkę, jak kto mi to wyjaśni. Gol. Dobitka i gol. Słupek, rany. Boże, co za fartucha mieliśmy teraz, ja pierdzielę. Dawaj, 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 jeszcze końcówka. Na razie to oni siedzą na nas. Nie zobaczylibyście chętnie karne.
Ale mi nie bardzo to się opłaca, bo troszkę źle mi będzie bronić. Dobra, druga połowa dogrywki. Wszystko się zaraz wyjaśni, czy karne, czy nie. Wells. No chyba dojdziesz. No, świetnie. Słupek! Po słupku to poszło, no fuck. 110 minuta już. Zostało 10 minut. Dawaj, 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 dawaj. Kurde. Przejebane się nimi gra. Dawaj piłę. Ale w obronie teraz ten koleś zagrał. Dobra, ten może na speeda jakimś cudem. O, jeszcze jest szansa. No jak ty mu to podałeś? To było zwykłe podanie, nie na wysunięcie. Chyba chcą karne, 117 minuta. No nie. No dawaj. Ja pierdzielę, jakbym teraz stracił, to chyba załamka. Dobrze, dobrze. Tak jest i mamy rzuty karne, tak chcieliście pewnie, dobra. Konsekwentnie dajemy w lewo. I obronił. Świetnie. Teraz ja to za chuj tego już nie obronię. W lewo, w prawo. <laughs> Tak możesz kopać, dobra. A teraz walnę w środek, jak się uda. Dobrze. Eliton. Czy Ailton? A, bezbłędnie. Znów środek. Nie wiem, ile jeszcze tak mogę. Dobra, dawaj bramka, żyj. Tak jest. Tak możesz kopać, dlatego mogę kopnąć teraz w środek, ale nie może. Wells. Nie spierdziel tego. Pięknie.
Zajebiście. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Tomas. Poprzeczka i to chyba koniec. To jest koniec, awansujemy po rzutach karnych. Nie wiem jakim cudem, ale <laughs> udało mi się to wygrać, raczej im przegrać. Ocena meczowa 9-1. What? Aż tyle? <laughs> Dobra, przejdźmy sobie dalej. Zobaczmy, czy nam się coś odblokowało, ale chyba nie. 69 dalej ocena, więc ja już się z wami żegnam. Zapraszam bodajże w poniedziałek na wirtualną gwiazdę, więc trzymajcie się, na razie i piona.